Telefon ci go da.
Nagrywam cię już.
To dobrze. Poważnie? Ja idą cukinię idą dzisiaj, bo mają za dobrze dla mnie. Jajka noszę, to trzeba im dać cukinię. O, hop. Się zabijają kurki. Hop. O, kotek tam jeszcze jest skubanie. Co tam robisz? Ty złamać. Hop. Co tam robisz z kurami? O. Będzie jo. Cyk. Pięknie jedzą. O. Pryk. I już następne. O. Hop. Hop. Chodźcie kurki, chodźcie. O, jedne wynoszę całe są arbuzy. Cukinii na arbuzy. Hop. I następne. O, kogucik nadpucuje. Jaki piękny. Patrz, jaki piękny kogucik. Liliputek. Piękny liliputek. O, kaczuchy pucują jak trzeba. Ha, to są dobre kaczuchy. O, skończyła się cukinia dalej. Koniec. Pokażemy arbuza, pięknego arbuza. Tu jest mój piękny arbuz, rośnie jeden. Tu jest jeden arbuz, o, piękny, tu jest drugi, ale zgnity jest. To trzeba będzie go oberwać. A wiem, że tu jeszcze były dwa. <laughs> Tutaj nie. Tu jest jeden, o, piękny arbuz następny. Taki. No, tu już nie będzie. Tu już nie będzie. No, same liście, badyle i takie cholerstwo. Ale wiem, że tu jeszcze jest. O, może coś nie będzie, ale chociaż nie wiadomo. Piękne dwa arbuziki. Tu jest trochę liści, trochę dziadostwa. Może być. Pomidory poszły spać. Powiedziały dobranoc. Jak jeden. Piękne poszły pomidory spać. Miniaturki. Elegancko. Elegancko pomidory. Powiedziały dobranoc. Zaczęły. A tu moja cukinia. Tyle cukinii jeszcze jest do oberwania. A, ha, ha, ha. Tu jest troszkę. Tu jest troszkę. O.
Piękna cukinia. Będę co jeść. Kury. Ja sobie usmażę na grillu. Lepsza jest. Tak to jest. A trochę mnie dynia zarosła, już nie mam wejścia za bardzo. No pięknie. Takie liście piękne. No. I tyle. Trzeba jeszcze ukosić trawy kurom i może być. Na razie, cześć wszystkim.